Pani Maju, na sam początek chciałem Pani bardzo podziękować. Ja dzisiaj film widziałem na pokazie prasowym o godzinie dziesiątej i muszę przyznać z ręką na sercu, że dawno żaden polski film nie zrobił na mnie tak, tak wielkiego wrażenia, że musiałem przejść sobie aż trzy kilometry do domu spacerem, bo nie wyobrażałem sobie, że siądę sobie w metrze i po prostu zostanę sam z tymi emocjami. Dlatego o te emocje chcę na sam początek zapytać, ale kiedy dzisiaj Pani szykowała się na tę premierę, jakie emocje były w Pani, kiedy wiedziała Pani, że tak naprawdę już zostało kilkadziesiąt godzin, zanim Polacy i polska widownia zobaczy ten film?
Dziękuję przede wszystkim za te słowa. Ja też głęboko wierzę, że ten film ma w sobie taki potencjał otwierania serc i głów, szansy przeżycia czegoś głębokiego, wyrobienie sobie własnego zdania, więc wszystkich zachęcam, żeby wydawali opinię po obejrzeniu tego filmu. To jest film głęboko ludzki, niepolityczny, nie przeciw, a za człowieczeństwem. Bardzo, bardzo czekałam na ten moment i oczywiście jesteśmy już po premierze międzynarodowej w, na festiwalu w Wenecji, gdzie te, to przyjęcie, ten pierwszy test tego, jak to działa na widzów, mamy za sobą. Entuzjastyczne przyjęcie, nagroda specjalna, bardzo długie owacje, ale przede wszystkim zapłakani ludzie. Ja zostałam też w Wenecji na kolejne dni i to było wzruszające, że przez wszystkie te chyba tydzień codziennie ktoś zaczepiał mnie na ulicy właśnie poruszony naszym filmem, więc wiedzieliśmy już, że film działa, że jest odbierany jako uniwersalna też opowieść, że jest czytelny. Problem migracji dotyczy całej Europy. Bardzo czekałam na ten dzień dzisiaj. Oddajemy film w ręce polskiego widza. Martwi oczywiście polityczna nagonka na ten film, ale trochę też już jesteśmy do tego przyzwyczajeni, że sztuka, ekologia, wszystko dzisiaj jest wykorzystywane propagandowo, więc nie przejmujmy się tym. Zachęcam wszystkich do zobaczenia tego filmu. To jest naprawdę piękny film, może być ważny dla osób również sceptycznie nastawionych do tej tematyki.
Ja lubię tak myśleć, że ten film był taki trochę trzymany w sejfie do tej pory, bo nawet Kino Świat nie chciało nam wysłać linków do tego filmu, tylko dzisiaj był pokaz prasowy tak naprawdę w dniu premiery. I zastanawiam się, czy kiedy widzi Pani, że w wiadomościach są puszczane fragmenty tego filmu, co Pani czuje w sercu, wiedząc, że nie były one oficjalnie udostępnione?
Oczywiście na szczęście nie oglądam wiadomości, więc nie wiem tego, znaczy wiem, bo, bo się dowiaduję. No bardzo to jest niepokojące. No, no, to jest naprawdę upolitycznianie sztuki jest bardzo niepokojące. Mam nadzieję, że to wszystkich zmobilizuje do tego, żeby pójść na wybory i za, zagłosować za demokracją. Nie wiem, skąd te materiały znalazły się w posiadaniu T V P, telewizji partyjnej. Ataki na Agnieszkę Holland ze strony osoby piastującej tak ważne stanowisko w tym kraju Mam na myśli Zbigniewa Ziobro, no są w ogóle wstrząsające. No, tak, coś takiego w ogóle nie, nie powinno mieć miejsca w demokratycznym kraju. To jest i naruszenie jej, jej dóbr, jej dobrego imienia, ale również jest to atak na wolność słowa, wolność wypowiedzi twórczej. Tematyka uchodźcza jest taką wodą na młyn polityczny. To jest przerażające, że politycy żerują na nieszczęściu innych. Kryminalizuje się pomoc humanitarną. No to jest bardzo, bardzo smutne i bardzo zatrważające. Co równie smutne, trochę się do tego przyzwyczailiśmy. Trzeba robić swoje, trzeba w pozytywny sposób z klasą odpowiadać na to.
I na sam koniec, ostatnio na konferencji programu Martyny Wojciechowskiej zapytałem ją, dlaczego ważne jest dla niej, by ze swoją córką Marysią, piętnastoletnią, rozmawiała o tym, dlaczego kiedy ona uzyska osiemnaście lat, rozmawiać o tym, że to jest ważne, żeby pójść na wybory. I teraz chcę zrobić echo trochę tego odnośnie pani dzieci, bo w tym samym wywiadzie Martyna powiedziała mi taką bardzo jasną deklarację polityczną, że ona nie wyobraża sobie żadnej kobiety w Polsce, która może zagłosować piętnastego października na Konfederację. I wiedząc, jak pani również jest otwarta, jeśli chodzi o swoje deklaracje polityczne, zastanawiam się, czy pani podpisałaby się pod słowami Martyny.
Całkowicie się podpisuję pod tymi słowami. Dziewczyny, no nie wygłupiajcie się. E, ostatnio w sieci krąży oficjalny filmik Konfederacji mówiący o tym, że kobiety są częścią gospodarstwa domowego. E, dopiero co były wypowiedzi o tym, że zwierzęta są maszynami wypełnionymi mięsem. E, naprawdę w tym kraju nie dzieje się dobrze, jeśli chodzi o prawa kobiet, o prawo do stanowienia o sobie. Kobiety na patologii ciąży, które znajdują się tam w chwili, kiedy wiadomo, że nie ma już żadnych szans na uratowanie płodu, nie otrzymują właściwej pomocy i umierają w szpitalach. Naprawdę od nas zależy, czy nasze córki i my same będziemy bezpieczne. Więc tak, nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, żadnej myślącej kobiety, która mogłaby zagłosować na Konfederację.
I wydaje mi się, że to jest dobra puenta. Bardzo pani dziękuję, to był zaszczyt.
Dziękuję.